Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Zagramy sobie dzisiaj na publicznym beta test serwerze od Dead by Daylight, aby zagrać Xenomorphem, nowym killerem, który oczywiście jest znany z filmów właśnie od Alien. Niestety nie znam całych tytułów, ale raczej każdy rozpoznaje tego tu jegomościa. Będziemy go poznawać razem, ponieważ ja jedyne co widziałem, to widziałem trailer oraz urywki gameplayu, więc jako tako sam również nie grałem. Na ten moment, jak sobie patrzyłem go, to wydaje mi się dosyć ciekawy, ze względu na to, że ma te swoje tunele, dzięki którym może się przemieszczać po terenie mapy i jest to moim zdaniem bardzo zajebista rzecz. Tak naprawdę żaden killer nie miał aż tak dopracowanej mechaniki tych tuneli, bo jedynie z tego co możemy wiedzieć, to Demogorgon ma taką mechanikę, nie? Ale Demogorgon po prostu się pod ziemią teleportował i to było ledwo widoczne. A tutaj mamy całą sieć tuneli, co jest kompletnie zajebistą sprawą. Pod M2 mamy uderzenie tutaj ogonem. Z tego co wiem, może ono również przechodzić przez palety, więc jest to bardzo zajebista sprawa. Ogólnie cały killer designowo mi się zajebiście podoba. Mapa killera również mi się bardzo podoba. No i co? W takim razie gram tylko z jednym perkiem, Franklinem, bo why not? Będę wkurwiać surwów na PTB Franklinem, moim najbardziej szyderczym perkiem, bo innych nie toleruję. To jest jedyny perk, który jakkolwiek fajnie mi się gra z nimi na niego, bo jest dosyć zabawny. Przeklinam często na graczy Franklina, ale częściej na graczy Iron Graspa albo Lightborna. Lightborna nie lubię. Nie lubię, jak ktoś tym gra. A, no i jeszcze informacja o postaci. On ma trzy perki. Trafienie ocalałego atakiem podstawowym zapewnia ci efekt pośpiechu. Na 10 sekund bazową prędkość o 5%, co jest spoko, bo wtedy będziemy bardzo łatwo dogonić surwa. Wszyscy M1 killerzy będą z tym zajebiście dobrzy teraz, jak to wejdzie. Nawet możliwe, że Trapper wróci do mety. Zobaczymy. Ta umiejętność aktywuje się, gdy zawiesisz ocalałego na haku. Odwiedzisz aurę z najdalszego rannego ocalałego przez 5 sekund, a on otrzymuje efekt nieświadomy na 20. Jest to dosyć ciekawe, bo to jest takie Barbę, tylko że lepsze. Mega, podoba mi się. Na to będzie się chujowo grało jako sur, bo więcej gram surwem, ale <laughs> jako killer spoko. Kiedy otwierasz szafkę, umiejętność ta aktywuje się na 30 sekund. Ocalali wchodzący w twój zasięg terroru krzyczą i ujawniają swoją pozycję oraz otrzymują efekt oślepienia na 30 sekund. Okej.
Fajnie. Okej. Nie przedłużam, zaczynamy. Jak będzie gra, wrócę do was. Widzimy się za chwilę. Po czekaniu 15 minut na grę, z zegarkiem w ręku 15 minut, wracam do was. I już się nam tutaj kończy ładowanie. I niestety gramy na mapie nie Aliena, co mnie smuci, ale nagram dla was. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będzie w sumie ciekawie wyglądać, bo kurde. Okej, więc tak to działa. Git. O, widziałem cię, widziałem cię. Chodź tu, diablico. No chodź. Jeden jeb. Pogonimy ciebie w takim razie. Witam, witam. Idziemy, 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 idziemy. Chodź, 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 chodź. Idziemy. Zaprowadzę cię na haka. Tu jest haczyk, koleżanko. Szkoda, że nie ma naprawdę tego aliena. Ale nie zaboli mnie to jakoś bardzo. Chodź, tu wracaj. Cholera, misnąłem. Wracaj tu. Chodź, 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 chodź. Fortunnie się złożyło, że akurat tego trafiłem znowu. Uuuu! What the fuck? Nie chciałem go stunelować, przysięgam, ale bo myślałem, że to jest tamten. Ale what the fuck? Wow. I'm pretty amazed, really.
Jeb z prawego. Gdzie on mi uciekł? Tu mi uciekłeś, ziomeczku. Biegnę za tobą, biegnę, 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 biegnę. Ty, mi się gra cudownie. Jak na razie. Nie ma jakichś... O Jezu, no tak. Dodali dodatek na palety, który daje takie coś, co slowuje. Samo w sobie jest to okej. Ale imo, czy aż taki game changer? No nie, no nie. Ja strasznie długo je gonię. Leżysz! Maciusiu, chodź do tatusia, chodź, chodź, chodź. Ale taki jest enjoyment, jak gram tym, naprawdę. Nie wiem, czy tak się mówi enjoyment, nie wiem. Ale po prostu jest taka mega ekscytacja. Wypadł z baru, bo nie ma towaru. Gonimy ją do końca już. A ty widzę, zostaw lajka, bo to jest mega ważne w odcinkach, żeby je lajkować. Bo każdy like to jest dalszy zasięg do filmów.
Nie, Maciusiu, ja was nie oszczędzam. No mercy for surviving plebs! W ogóle on strasznie dziwnie niesie, ja widzę, że ona się... A bo on ją za szyję w ogóle łapie, co jest? Ja ich nie noszę normalnie, tylko za szyję. What the fuck? Maciuś. Maciuś. Oj, Maciusiu, wracaj tu. Wracaj tu. Co jest? Chodź tu do tatusia. Let's go, come to papa. Nie używam tych tuneli, bo nie miałem okazji. Tu bardzo ciągle intens akcje się dzieją. No, jakby nie patrzeć, ja tu muszę wręcz być. Więc jeżeli ktoś uważa, że kampię, no to przepraszam, no ale tu są geny, ja muszę tu być, nie?
Myślałem, że będzie szła w tą stronę, tak szczerze. O Jezu, wylałem się. Strasznie się wylałem. Nie powinno w ogóle mieć miejsca, tak szczerze, nie? Co tu się stało? Tamten otwiera drugą bramę, tak? Ajajaj. A i tak jak mamy 4, grało mi się świetnie. Zrobiliśmy 2K. Było fajnie. Jakby oni wzięli mapę pod siebie trochę, bo nie ukrywam, że oni wzięli offering, więc oni chcieli na tą mapę grać. Ale mi się podoba. I szczerze? Chcę więcej. Już czekam, aż wyjdzie XENOMORPH na normalne serwery. Tymczasem ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku już z ostatniej części z customów. Tu wam dam reklamę. Taką minimalną. Także co, widzimy się, do zobaczenia, trzymajcie się, bye bye! Uuu.